Siemano widzowie, z tej strony Morgocik. Już w ten piątek o siedemnastej startuje ninja m c kropka i c s v kropka p l, a to trzy powody, dlaczego warto to grać. Pierwszym powodem są nasze fajne eventówki, które będą miały teksturę. Pierwszym jest łańcuch łowców smoków. Po użyciu wystrzeliwuje strzałę, którą jeżeli trafimy przeciwnika, po prostu przyciąga go do nas. Jest na pięćdziesiąt procent szans, jest trzydziestosekundowy cooldown, ja nie mam cooldownu, bo jestem adminem. Drugim itemem jest shuriken lodu, który po prostu po uderzeniu gracza zamraża. No taki podstawowy itemek, on ma cooldown trzydziestu pięciu sekund, zamraża go na cz-, przeciwnika na cztery sekundy. Potem jest kosa wstrząsów, która po prostu po użyciu odpycha przeciwników w pobliżu i ciebie bierze na dwie kratki do góry. Wygląda to jakoś tak. Przeciwników odpycha o paręnaście kratek, zależy w jakim są pozycji. I potem są lochy z Zemstonu, czyli według na-, nas, naszego serwera, najlepsza eventówka. Dlaczego? Po uderzeniu po prostu bierze t-, gracza z tobą do takiej oddzielnej bariery od każdego innego gracza. Ta bariera jest około na dziesięć kratek, w niej nie może używać, mógł używać jednej eventówki, której jeszcze nie ma na serwerze, dowiecie się o niej w przyszłości. Nie może używać oczywiście elytry, no i po prostu nie może z tego miejsca wyjść. Nic więcej się nie zmienia. Eventówka trwa dziesięć sekund, w sumie tyle, ona ma cooldown trzydzieści sekund.